Jedzie linia S jeden do Lęborka. Przyjechały A K M-ki. Jeszcze wjeżdża linia S jeden do Gdańska Śródmieścia, ale to jeszcze daleko jest. Do Lęborka jedzie E N pięćdziesiąt siedem A K M siedemnaście zero cztery i E N pięćdziesiąt siedem A K M siedemnaście dwadzieścia dwa. A tam wjeżdża linia S jeden do Gdańska Śródmieście. Wjechała właśnie linia S jeden do Gdańska Śródmieście. No tutaj coś będzie widać. siedemnaście zero cztery i siedemnaście dwadzieścia dwa jadą do Lęborka, czyli A K M siedemnaście dwadzieścia dwa i siedemnaście zero cztery. Jedzie? I właśnie ruszył E N siedemdziesiąt jeden zero trzydzieści pięć D C z N pięćdziesiąt siedem jedenaście dwadzieścia do Gdańska Śródmieście. Ale pędzą. I pojechały.